Witam Państwa bardzo serdecznie w niedzielny poranek. Jak zawsze chciałam Państwa zabrać na spacer po naszym ogrodzie, a tutaj niespodzianka. Przyszła zima i to bardzo dużo śniegu spadło i temperatura jest minus trzy, czyli już nie przymrozek, tylko mróz. No niestety nie za bardzo cieszę się z takiej pogody. Chciałam Państwu pokazać piękne kwiaty kwitnące w naszym ogrodzie. To, co z ziemi wyszło, co się wychyla, a więc pokażę Państwu to, co wystaje ponad śnieg. Mam nadzieję, że po południu pogoda już się trochę zmieni i być może śniegu nie będzie, ponieważ widzę na niebie gdzieniegdzie przejaśnienia i oczekuję już wiosny. Chociaż oczywiście bardzo się cieszę, że jest tyle śniegu, ponieważ topiąc się nawodni ogród, a u nas zawsze woda jest potrzebna. Zbiorniki mamy już pełne, przygotowany jest zapas na start, na początek i na ciepłą wiosnę. Przynajmniej mam taką nadzieję wiosnę zobaczyć i na taką czekam, bo nie tylko ja, ale i również te piękne kwiaty, rośliny również czekają i na ciepło, i na słońce, a nie na zimno. Ja wiem, kwiecień, plecień, wiem, ale już się przyzwyczailiśmy, że ostatnie wiosny są coraz cieplejsze. Zrzucamy już te grube ciuszki. Dzisiaj niestety musiałam je z powrotem założyć, chociaż oczywiście rozważałam, czy nie wystąpić w letniej sukni, ale jednak się nie zdecydowałam. Będzie to na następny raz, w następnych odcinkach, ponieważ ci Państwo, którzy już oglądają mój kanał od początku, wiedzą, że jestem wielką miłośniczką sukienek i miłośniczką swetrów. Bardzo lubię i jedno, i drugie. Oczywiście o swetrach na razie nie chciałabym już słyszeć. Czekam na piękne, zwiewne sukienki i kolory wiosny. Zapraszam więc na spacer po naszym wiosenno-zimowym czy śnieżnym ogrodzie. Tu kwitły piękne, żółte narcyzy. Śnieg wszystko poprzewracał, no i niestety połamał, bo jest go naprawdę bardzo dużo. Niektóre się podniosą, a niektóre, no cóż, trudno, ledwo zakwitły, to już będzie po kwiatach. Te, które rosną bliżej iglaków, no to im się tutaj troszeczkę udało, są jeszcze jak na razie ładne, ale jak śnieg będzie się topił, to mam nadzieję, że to wszystko nie spadnie z tych iglaków wprost na nie, no bo jest tutaj biała czapa śniegu. No cóż zrobić, taka pogoda. Tutaj pod tą białą czapeczką są krokusiki piękne, fioletowe.
<laughs> Wszystko przysypane śniegiem. Tutaj też. Narcyzy na tej rabatce mam nadzieję, że się uratują, ponieważ rosną pod bukiem pospolitym. Buk nie ma jeszcze tutaj liści i one nie zakwitły, więc myślę, że wkrótce będziemy się cieszyć ich pięknymi kwiatami. Tutaj jest roślinka, o którą chucham i dmucham. Tą roślinkę wysiałam w ubiegłym roku wiosną z nasion. Miałam tych nasion kilkanaście i wyrosła mi tylko jedna sadzonka. Jedna taka bardzo delikatna, krucha sadzonka, wiotka, przynajmniej tak się wydawało. I przypominała swoim wyglądem, przynajmniej liście, koniczyny. I pomyślałam sobie, no tak mało mam koniczyny na trawniku białej, której bez przerwy siedzą pszczoły. I te pszczoły później, gdy spaceruję, żądlą mnie po stopach. I zastanawiałam się, co z tego wyrośnie. Czy rzeczywiście uda mi się tą roślinkę, że tak powiem, wyhodować w ogrodzie. Posadziłam ją już na początku czerwca, kiedy nie było już zagrożenia przymrozków, do ogrodu i, i urosła, przepraszam, urosła bardzo taka e, z przewieszającymi się pędami, delikatnymi. Miała wówczas może wysokość około jednego metra, nie zakwitła. I w tym roku było moje wielkie zdziwienie. Nie przycinałam jej pędów, wszystkie liście, które opadły z gałązek, zostały. I wiosną zaglądam, patrzę, roślinka rośnie, jest. Dlatego chodzę koło niej, chucham, dmucham. Tu oczywiście widzę, że pies już zostawił swoje ślady, a nie wolno. O, jest, jest, jest tutaj zielona. Rośnie. Ja już przycięłam jej te gałązki, ponieważ wyglądały brzydko. Oczywiście nie należy się spieszyć, jeżeli chodzi o tą roślinkę, i przycinać jej tych gałęzi. No ale teraz myślę, że mróz jej nie zagrozi, ponieważ jest tutaj śnieg i jest to też takie zabezpieczenie. A ja jeszcze dołożyłam jej na wszelki wypadek ściółkę, gdyby czasem <clears throat> przepraszam, pojawiły się przymrozki, żeby ją zabezpieczyć. Ale co mi to z tego będzie rosło, będę Państwu pokazywała. Dodam tylko, że w Polsce jest to bardzo, bardzo rzadka roślinka i bardzo rzadko sadzona. Chociaż nie powinna być rzadko sadzona, ponieważ Nieźle sobie radzi. Uchodzi za raczej niemrozoodporną, ale naprawdę posadzona w dobrym miejscu, na dobrym stanowisku i zabezpieczana, radzi sobie świetnie. Ale to wszystko będę Państwu pokazywała, będę Państwa informowała, czy rzeczywiście udaje mi się eksperyment z jej wyhodowaniem, a jeśli wszystko pójdzie dobrze, to latem Państwu pokażę, jak ona wygląda i oczywiście przedstawię tą roślinę. A jest to naprawdę warta roślina, by uprawiać ją w ogrodzie. Zwłaszcza osoby, które mają pszczoły. Zasypuję, żeby mi nie przemarzła z powrotem. Wszystko biało, wszędzie biało. Zioła też na szczęście pozakrywałam. Napadał śnieg tutaj na górne wieka, ale to wszystko się roztopi, będą miały wodę i myślę, że na pewno czują się dobrze. A ponieważ akurat ogród mam pod ręką, więc patrząc, obserwując pogodę, bardzo szybko działam tutaj błyskawicznie i zabezpieczam te rośliny, które są wrażliwe na mróz i przymrozki. Na stawie już działo się życie, już tutaj było wesoło, nawet pojawiły się kaczki, Państwu pokazywałam we wcześniejszym filmie, jak sobie u nas swobodnie, pięknie pływają, a teraz znowu tutaj powróciła zima i cisza. Na tej największej rabatce przy stawie wyrastają już nie tylko liliowce, ale także białe narcyzy. Było ich naprawdę już bardzo dużo i były wysokie i nawet są. Widać tutaj przysypane pięknym białym puchem. Króliczki zawiedzione, one już tak się cieszyły, że ja je wkładam do letniej klatki z radością, dawały się nawet złapać, a tu niestety, no gdzie ja je mam wypasać? Na tym białym puchu, na rabatce bylinowej widać generalnie jeden kolor. Wszystko zostało przysypane, naprawdę trudno jest nawet pokazać, czy coś wychodzi, czy coś rośnie. No nic na razie nie rośnie, wszystko się znowu gdzieś pochowało. Tutaj też nic nie widać, nie widać rabat ładnych, nie widać alejek w ogrodzie, no nic nie widać, widać tylko śnieg niestety.
W szklarni też zabezpieczyłam rośliny, ponieważ nie jest to szczelna szklarnia, ona jest ze szkła, szyby są nakładane i tak naprawdę temperatura jest w zasadzie taka sama jak na zewnątrz. Dlatego ja założyłam agrowłókniny, agrotkaniny, żeby je zabezpieczyć tutaj też, ponieważ wysiałam groszek cukrowy. No i wygląda to wszystko jak na razie bardzo obiecująco. <laughs>